Herzlich willkommen, można powiedzieć. Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz. Zapraszamy na dzisiejszy mecz Bundesligi. Ribery. Czy utrzyma się przy piłce? A teraz przy piłce Robben. Dośrodkowanie. Ach, świetne dośrodkowanie, ale obrońcy jednak górą. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. David Alaba. Akcja zatrzymana. Sven Bender. No, już blisko pole karne. Reus. Błaszczykowski. Gundogan. Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Arena dzisiejszego meczu Signal Iduna Park jest największym stadionem piłkarskim w Niemczech.
Po przebudowie może on pomieścić ponad 80 tysięcy kibiców.
Philipp Lahm teraz. Błaszczykowski. Ilkay Gundogan. Ribery. No, z tego miejsca można strzelać. Czy to wykorzysta? Uderzenie? Popatrzmy, będzie rożny dla Bayernu. Nic nie wyszło z tego rzutu rożnego. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Szansa na gola! Strzela! Piękna interwencja. Marco Reus. Jest gol! Mamy powtórkę. Kto jak kto, on naprawdę potrafi fenomenalnie główkować.
To prawda i pokazuje to zresztą nie po raz pierwszy. Znakomita główka. Precyzyjnie trafił tam, gdzie chciał. Bramkarz był bez szans.
Müller. Przy piłce Robben. Ach, jakże niewiele zabrakło, aby zdobył kolejnego w swojej karierze gola z dystansu.
Wściekły jest, bo on nie zwykł pudłować w takich sytuacjach.
Błaszczykowski. Niestety stracił piłkę.
Mówimy o współczesnym Bayernie, o jego ostatnim sukcesie, ale jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, to mnie Gwizdek sędziego, był faul, no i wszyscy teraz oczekują, jak on zareaguje. I piłka już w grze. Teraz Lahm. A teraz przy piłce Schweinsteiger. No on słynie ze znakomitych, dokładnych, precyzyjnych podań. Blisko już do bramki. Müller. A i teraz strata. Sven Bender. Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Gol! I mamy remis w tym spotkaniu. W pełni uzasadniona radość, bo ten gol daje wyrównanie.
Ależ zagrał. Spojrzał, przymierzył i posłał dokładnie piłkę tam, gdzie chciał. Bramkarz był bez szans.
Sven Bender. Spalony. Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki. Kroos. Alaba. Robi się niebezpiecznie. Mats Hummels. Gundogan. Niecelne podanie i za chwilę wznowienie z autu. Sven Bender. Błaszczykowski. Schmelzer. Fantastycznie, no, jestem pełen uznania za to podanie. Robert Lewandowski. Dobra pozycja do oddania strzału. Gundogan. Ilkay Gundogan. Czy to wykorzysta? Mamy bramkę, proszę państwa.
No i drugi gol na jego koncie. Zapowiada się na hat-tricka.
Wydaje mi się, że tam się piłka otarła jeszcze o poprzeczkę.
Müller. Kroos. Ribery. No, może być groźnie. Kroos. Błaszczykowski. Dośrodkował! Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Schmelzer. Dobre przejęcie, brawo. Mario Mandzukic. Blisko pole karne, może strzelać. Czy to wykorzysta? Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Przejęcie w obronie i koniec ataku. Kroos. Wynik 2-1 po pierwszej właśnie zakończonej połowie daje nadzieję na ciekawe drugie 45 minut.
Ein kurzer Hinweis der Feuerwehr. Während der Brauchzeit bitte im Stadion in Sicherheit Demonstration. Bitte bleiben Sie
Bayern, pierwsze kopnięcie, rozpoczynamy drugą połowę. Schweinsteiger. Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra interwencja. No nie tylko efektownie, ale i efektywnie. Sven Bender. I teraz dośrodkowanie do Roberta Lewandowskiego. Pięknie dograł. Jest szansa, ależ wspaniała bramka. No Jezus Maria, taka szmata wpuszczona.
Ej, masz rację. Wygląda jak mopsik, ale zaliczył straszny klapsik.
Mario Mandzukic.
Piłka, czy to wykorzysta? Ribery! I będzie rzut rożny dla Bayernu. Reus. Lewandowski. Efektowne, świetne podania i dokładne. Marco Reus. Dzisiejszy mecz w wykonaniu tego napastnika wygląda imponująco.
Tak, to wielka gwiazda. Chyba nikt nie ma wątpliwości, kto był najlepszy na boisku.
Hummels. Sven Bender. Ależ mu dzisiaj idzie.
Wszystko rzeczywiście mu wychodzi.
Wszystko na jeden kontakt. Może być groźnie, ten zawodnik rzadko marnuje okazję do strzelenia bramki. Robben. Strata w środkowej strefie boiska. Kroos. Ribery, czy to wykorzysta? Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać. Mamy zmianę w drugiej połowie, niewiele do końca. Drużyna przegrywa i trener wie, że musi coś zmienić, inaczej nie odmieni losów tego spotkania. Gundogan imponuje swoimi poczynaniami na boisku.
Świetna forma i mocny punkt zespołu.
Czy to wykorzysta? Dobra okazja. Źle przymierzył i źle uderzył.
Tak, fałsz fałszem, a pudło pudłem.
No i dla Robben. Ależ walczą o piłkę. Dwóch rezerwowych gotowych do wejścia. Gundogan. Ładnie wymieniają podania. Ilkay Gundogan. No brawo, znakomicie uniknął teraz wślizgu rywala. Piszczek. Strzela! No, strzał obroniony.
Tak, chociaż to na pewno jest niespodzianka.
Robben. Müller. Nuri Sahin. Dante. No i Lahm. Dobrze zablokował przy linii bocznej. Sahin. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Wybili piłkę, ale będzie rzut rożny. Trener podjął decyzję o zmianie. To Neven Subotic. Shaqiri. Jerome Boateng. Sven Bender. Dante. Robben. Teraz Lahm. Gundogan. Perfekcyjnie podcięta piłka, wspaniale. Uwaga, może być groźnie. Mógł lepiej dośrodkować, a tak obrońca pierwszy dochodził do piłki. Próbuje wślizgiem. Reus. Jerome Boateng. Thiago. Bastian Schweinsteiger teraz. Marcel Schmelzer. Sven Bender. Dante. Shaqiri. Mandzukic. Dobra wrzutka w pole karne, może być groźnie. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Nuri Sahin. Czy to wykorzysta? Trener Bayernu Monachium wprowadza na boisko nowego zawodnika. Sędzia zakończył mecz, zawodnicy kierują się do szatni.